13 maj 86. Pokój z tobą, Jahwe kocha cię. Muszę cię z nim bardziej związać. Kochaj Jahwe. Daniel. Anioł stróż często używa zwrotu pokój z tobą. Po to, byś się uspokoił, byś się uspokoiła. Następne zdanie: Jahwe kocha cię, czyli Ja jestem kocha cię. Bóg ma na imię Ja jestem, a więc wszelkie dyskusje na temat tego, czy Bóg istnieje, czy nie, jest to strata czasu normalnie. A ile w tych programach telewizyjnych jest różnego rodzaju dyskusji, normalnie strata czasu, godzina straty. Jahwe, Bóg ma na imię Ja Jestem. Czyli to imię definitywnie kończy wszelkie dyskusje na temat, czy Bóg istnieje, czy nie, bo Bóg ma na imię Ja Jestem. Twój anioł stróż chce cię związać z Bogiem. Będziesz całkowita związana z Bogiem. Całkowity związany z Bogiem. Anioł stróż na koniec mówi: kochaj Ja jestem, czyli kochaj Boga, kochaj Ja jestem. Na koniec anioł stróż się podpisał: Daniel. 13 maj 86, a jutro 13 wrzesień 22.